Halo, dzień dobry, witamy bardzo serdecznie mieszkańców Stargardu.
Stargardu też? Bo przede wszystkim, przede wszystkim Starogardu.
Tak, jak najbardziej. No właśnie, tak się zastanawiam, jak muszą czuć się obrażeni, jeżeli ktoś właśnie mówi zamiast Starogard Gdański Stargard, bo często również coś takiego spotykamy.
No, chyba nie często. Ja myślę, że społeczeństwo jest już mocno wyedukowane, że mamy i Stargard, który do niedawna szczeciński, i Starogard, który od jakiegoś czasu gdański. Chciałbym, żeby nie gdański, no ale
O właśnie. Zaczął dyrektor Biura Lokalnej Organizacji Turystycznej Piotr Kończewski. Jest z nami również Jacek Barszcz, podróżnik i fotograf. Również z nim możecie odpłynąć, tak?
Tak, to prawda. No nie tylko odpłynąć, można popodróżować, posłuchać, powypoczywać.
Dziś w naszym programie będziemy rozmawiać o szeroko pojętej turystyce. Grzegorz Kochański, witam i zapraszam. Jeżeli ktoś jedzie gdzieś w podróży i usłyszy gdzieś słowo jo, to każdy już może w jakiś sposób tę osobę przypisać do regionu Kociewia.
nie tylko do Kociewia, ale między innymi do Kociewia, ponieważ jo słyszymy i na Kaszubach, i we Wielkopolsce, i nawet na Śląsku. Ale to nasze jo to jest takie prawdziwe nasze jo kociewskie.
A to nasze Kociewie. Chciałbym, żeby pan przybliżył nam historię naszego regionu. Czy Starogard zawsze był jakby stolicą Kociewia, czy było też inaczej? Jak to się działo na przestrzeni lat?
No, historia Kociewia tak naprawdę zaczęła się chyba, czy my datujemy historię Kociewia od tysiąc osiemset siódmego roku, czyli tego pierwszego zapisu w dokumentach jeszcze z nazwą Gociewie, gdzie podpułkownik Hurtlik w czasie napoleońskiej kampanii, czy pomorskiej napoleońskiej kampanii raportował do swojego szefa, że wysyła dwa patrole, jeden ku Starogardowi właśnie, a drugi ku Gociewiu, czyli jakby sugerując od razu, że Starogard to nie Kociewie, ale my, my odnajdujemy to jako pierwszą nazwę, nazwę naszego regionu Kociewie, czyli raptem dwieście z kawałkiem lat historii Kociewia w dokumentach pisanych. Jeśli chodzi o odrodzenie się nazwy Kociewie, no to mamy ostatnią, ostatnią setkę powiedzmy, czyli połowę poprzedniego wieku i, i już daj Boże dwadzieścia ponad lat tegoż wieku.
Pytanie, które już wcześniej miałem okazję ci zadać, to jak duży jest ten obszar?
Jest nieduży, bo to jest jeden procent Polski, to właśnie Kociewie i co ciekawe jeden procent Polaków to również Kociewiacy, czyli mieszkańcy tegoż Kociewia.
Czy Tczew to też Kociewie?
Jak najbardziej tak, ponieważ mieszkam tam ja.
A, właśnie, dokładnie. Panie Jacku, z czym tobie kojarzy się nasz region?
No, z tego względu, że jestem w regionie umocowany turystycznie, to kojarzy mi się przede wszystkim z jeziorami, lasami i wszelkimi rodzajami atrakcji historycznych, bo tego też sporo mamy tutaj u nas w regionie. Idealne miejsce na wypoczynek, także Kociewie to jeszcze jest region turystycznie nieodkryty do końca i super, wszyscy się z tego cieszymy. Wprawdzie jak jeździ się po tych takich typowo turystycznych miejscowościach jak Ocypel czy Osiek, osoby, które świadczą tam usługi turystyczne, mówią, że tych turystów mają sporo, czyli jeśli są to...
No jest też fajna na przykład ścieżka rowerowa do Płaczewa.
Jest. Zgadza się, została w tym roku oddana ścieżka rowerowa asfaltowa, to jest jeziorko, które znajduje się pięć kilometrów od Starogardu, więc automatycznie starogardzcy rowerzyści mogą w sposób łatwy, prosty i bezpieczny przede wszystkim dotrzeć nad jezioro.
A wie pan, czego najbardziej mi brakuje w Starogardzie? Rowerów do wypożyczenia. Załóżmy, ktoś przyjeżdża do naszego regionu i chciałby gdzieś pojechać i zrobić to za pomocą siły własnych mięśni, nóg i tak dalej. Nie ma takiej możliwości, nie ma w naszym mieście. No, hulajnogi elektryczne, one są dość wątpliwe, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo moim zdaniem i też wymusza nieprawidłowe napięcie mięśni i postawy, gdy jedziemy, ale rower jest naprawdę super. Czy ktoś myślał i rozmawiał na ten temat, żeby zrobić taką miejską wypożyczalnię rowerów?
No może miejską nie, Owidz ruszył temat, także w Owidzu powstanie pierwsza, to jest grodzisko wczesnośredniowieczne i tam otwierają wypożyczalnię rowerów, także to będzie pierwsze, niedaleko Starogardu, więc będzie można się tam udać i sobie rower wypożyczyć. Natomiast w Starogardzie, no, na, na razie myślę, że nikt chyba o tym jeszcze nie myśli. Może powodem będzie to, że jesteśmy na razie jednym wielkim placem budowy i myślę, że za jakieś dwa lata, kiedy te wszystkie budowy zostaną zamknięte, kiedy rzeczywiście poczujemy piękno Starogardu, otwieranie wypożyczalni rowerowej będzie jak najbardziej miało sens, a że świat, życie nie lubi próżni, to na pewno ktoś to zrobi.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. No, proszę.
Z projektu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich z chaty Kociewia jedna z firm dostała dofinansowanie. Rozmawiałem z nimi, nie, nie mogę tu ani podawać szczegółów, bo, bo to jest ich jakby ich temat, ale myślę, że wkrótce będzie to pierwsza jaskółka i, i będzie wypożyczalnia rowerów. Też kładą nacisk na e-bajki, czyli elektryczne rowery, więc być, być może, być może tak, że to będzie.
O, to jest super sprawa. Ja nawet prywatnie szukałem sobie rowerów do wypożyczenia i znalazłem właśnie pięćdziesiąt kilometrów stąd.
Najbliższe są w Trójmieście. Tak, tak. Najbliższe są w Trójmieście. To jest kwestia ekonomii. Myślę, że tam jest ta klientela po prostu, jest ich więcej. Tutaj raczej wszyscy mają po szołerkach, po piwnicach mają rowery, więc mieszkańcy nie będą korzystać.
Tak, ale ja bardziej myślę o tych, którzy by przyjechali, ale mieszkańcy również, bo nie zawsze mamy rower ze sobą.
Jasne, turyści. Jasne, no ale to wi- wiadomo, no, Kajaka to nikt nie trzyma w piwnicy, <laughs> a rower raczej tak.
Zgadza się.
Ale w reklamach telewizyjnych na przykład kobiety jedna drugiej wyciąga z torebki damskiej półtora litrowy płyn do prania tkanin. Jeżeli takie rzeczy...
No ale półtora litrowy płyn, a kajak, a rower.
A, okej, dobra.
<laughs> Różnica.
Tutaj tych rowerów troszeczkę wbrew pozorom jest, bo ośrodki wypoczynkowe, które znajdują się na Kociewiu i do których ci turyści trafiają, to one dysponują, wprawdzie małą bazą tych rowerów,
Posiadają.
Aha.
ale mają, więc tutaj te kilka rowerów gdzieś tam jest rozproszonych po tym Kociewiu i te rowery rzeczywiście można je wypożyczyć. Natomiast rzeczywiście może być trudno dotrzeć szukając w Google'ach, tak, wpisując rower, bo oni się po prostu nie reklamują jako wypożyczalnię rowerów. Jest to dodatek ich działalności.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś mówimy o turystyce. Lot, no proszę nie mylić z liniami lotniczymi, bo to lokalna organizacja turystyczna.
Kociewie, dodajmy, bo tych lokalnych organizacji turystycznych w kraju jest około setki, także każdy też się nazywa jakoś lot jakoś.
Tak. Piotr jest jej... No właśnie, jak próbujesz zwrócić uwagę mieszkańców naszego kraju, tych innych regionów, żeby akurat przyjechali tutaj? Zauważyłem tendencję, że na trasie na przykład Wrocław, Gdynia, Gdańsk, Sopot, no mało osób wysiada w Tczewie, aby jednak skierować swoją podróż na tory starogardzkie. Mam nadzieję, że może basen będzie taką atrakcją, że to zrobią. Ale jak ludzi zachęcić? Pojawiasz się na różnych targach, wystawach.
Wbrew pozorom temu, co, co mówisz, to my komunikujemy obszar Kociewia. Zresztą obszar Kociewia jest dość znanym miejscem, bo jeśli mówimy o poszczególnych miejscowościach czy atrakcjach typu Gniew, Pelplin, Starogard czy Tczew, to mieszkańcy Polski kojarzą te miejsca, bywali tutaj. Czy, czy, czy jeziora, lasy, bory tucholskie, przecież większość borów tucholskich to jest obszar Kociewia. Natomiast sama nazwa Kociewia nie jest, nie jest znana i tu jest pewien, pewien, pewne pole do popisu, aby, aby te wszystkie atrakcje zamknąć pod jednym parasolem pod tytułem Kociewie i na, na bazie tego, tego promować te, te, te miejsca. My komunikujemy Kociewie przede wszystkim jako miejsce z łatwym dostępem, co wbrew pozorom nie jest takie nie bez znaczenia, ponieważ mamy dobrze rozwiniętą sieć komunikacyjną z resztą kraju. Mówiłeś o, o kolei, no tutaj głównym miejscem jest oczywiście Tczew i, i, i stacja kolejowa.
Tak, bo tam jest ten węzeł, powiedzmy, główny, przesiadkowy.
Tak. Po drodze do Tczewa z południa też mamy kilka miejsc, w których zatrzymują się nawet, nawet pociągi Intercity. Ale umówmy się, że kolej to jest nieznaczący procent osób, które docierają na wakacje koleją. Z reguły wybieramy auto i, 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 i drogi drogi asfaltowe. No i tutaj, i tutaj autostrada z sześcioma czy siedmioma węzłami na Kociewiu jest genialną trasą, którą można pokonać właśnie ze Śląska, z Łodzi, z Warszawy. Jak się pobuduje S pięć, to i z Poznania, jak się dobuduje autostrada A jeden na Śląsku, to będzie to cztery, cztery i pół godziny jazdy z centrum aglomeracji śląskiej na Kociewie właśnie.
Tak, ale zawsze jak przyjeżdżamy w jakieś miejsce, chcemy spróbować lokalnej kuchni, gdzieś się przespać. Mamy taką bazę, która również nam to umożliwia?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Jeśli chodzi o bazę, bazę noclegową, jest ona spora i cały czas rozwijana. My co roku y, zbieramy informacje w końcówce zimy, czyli przed sezonem, zbieramy informacje o miejscach noclegowych. To przede wszystkim tak, zwiększa się liczba obiektów, to po pierwsze. Po drugie, zwiększają się zasoby tych miejsc, czyli przybywają pokoje w kwaterach agroturystycznych, e, przybywają dodatkowe atrakcje w obiektach typu pensjonaty, ośrodki wypoczynkowe, e, ba, budują się nowe hotele i to kategoryzowane od razu na, na, na dwie, trzy gwiazdki. Także z roku na rok ta baza wzrasta.
Gdzie szukać sprawdzonych informacji na temat naszego regionu?
Można szukać na portalach internetowych, jak choćby portal internetowy Kociewie dwadzieścia cztery kropka e u. Tu przy okazji zareklamuję portal.
No właśnie, to teraz dajmy jeszcze powiedzieć panu Jackowi.
To prawda, ja jako turysta też często podróżuję i swoją podróż każdą zaczynam od internetu. Czyli jeśli chcę gdzieś pojechać, chcę coś odwiedzić, to moim podstawowym narzędziem wyszukania informacji to jest jednak internet i umieszczenie tam Kociewia, mm, myślę, że jest priorytetem. Czyli aktualnych, poprawnych informacji o, o tym, co u nas można zrobić, gdzie można się przespać, co można zjeść. Jeśli zadbamy o to, żeby taka baza się pojawiła i będziemy dbać o tą aktualizację, to myślę, że wtedy klientom potencjalnym będzie tutaj dużo łatwiej trafić.
Jakie miejsca panowie polecają w naszym regionie? O tym powiemy za moment. To jest audycja Porozmawiajmy o Starogardzie, turystyka. Bardzo przyjemny temat, dlatego że lubimy być podróżnikami, turystami, ludzie, którzy podróżują i zmieniają miejsca. Nie mówię o, koniecznie o miejscu zamieszkania, wzbogacają swoje doświadczenia i również I Q. Cudze chwalicie, swego nie znacie. Panie Jacku, co pan poleca w naszym mieście, w naszym regionie? Pana ulubione miejsca, miejsca, które pokochają również turyści.
Nie zdradzę tego. Nie powiem, czego co lubię, co mi się podoba, a zachęcę was, yy, kochani, do tego, żebyście odwiedzili ten nasz portal turystyczny Kociewie dwadzieścia cztery kropka e u i tam praktycznie każdy z was może znaleźć coś dla siebie. Ja osobiście uwielbiam podróże aktywne, czyli dużo czasu spędzam na rowerze, dużo czasu spędzam w kajaku i dla mnie tutaj taką największą, najbardziej interesującą atrakcją turystyczną to jest jednak rzeka Wierzyca, która no, przez starogardzian Jest często traktowana jako taka persona non grata. Większość pływa po Wdzie, po rzece łatwiejszej, po, po rzece, której można sobie spokojnie płynąć z dzieckiem, natomiast Wierzyca jest taką rzeką bardziej dla osób wymagających. Wprawni kajakarze z całej Polski, którzy pływają po tej rzece, mówią, że jest to jedna z naprawdę bardziej atrakcyjnych rzek. Dostarcza mnóstwo atrakcji i to i przyrodniczych, i, i historycznych. Dlaczego? Dlatego, że wzdłuż całej rzeki mamy też mnóstwo zamków, grodzisk wczesnośredniowiecznych, starych elektrowni wodnych i oprócz tego dziką przyrodę. Zimorodki, ryby, jelenie to są zwierzęta, które możemy zobaczyć w trakcie spływu.
Moje ulubione miejsce w Starogardzie?
Basen. <laughs>
Nie, ale woda. Jestem geografem, więc dla mnie, dla mnie połączenie tego, co kulturowe, z tym, co przyrodnicze i wykorzystanie w szczególności wody w przestrzeni miasta. Ja pochodzę z Tczewa, gdzie mamy o wiele, wiele większą rzekę i wiele, wiele większą wodę, ale yy, nie, znaczy w Tczewie niekoniecznie ogranicza, bo my się rozbudowujemy w innym kierunku, ale duża rzeka jest zbyt duża.
Tak, ale przez to ta rzeka ogranicza miasto, jeśli chodzi o rozbudowanie.
Natomiast ta rzeka właśnie Wierzyca, o której tutaj mówimy, jest taką właśnie kameralną, miejską rzeką, która właśnie płynąc przez miasto, gdzie zlokalizowany jest park miejski, mury miejskie w, na, na, na tle Wierzycy. Ja te miejsca uwielbiam w ogóle. Właśnie połączenie, połączenie rzeki z miastem w różnych miastach, w Starogardzie w szczególności, ponieważ jest to jedyne takie miasto na Kociewiu, które właśnie tak świetnie się wkomponowuje w dolinę rzeki, w tym przypadku rzeki Wierzycy.
Taka trasa Korona i Krzyż. Powiesz nam coś więcej na ten temat?
Kawałek historii, bo to dwa tysiące szósty rok. Do gimnazjum w tym czasie? Nie, nie, trochę starszy jesteś, nie?
Ja akurat jestem ostatnim rocznikiem, który do gimnazjum nie musiał iść.
dwa tysiące szósty rok, stworzyliśmy taką trasę turystyczną po mieście, po starym mieście w Starogardzie Gdańskim, ukazującą najważniejsze zabytki czy, czy historyczne miejsca. I ona funkcjonuje do dzisiaj. Myśmy ją unowocześniali w postaci nowych tablic, nowych tekstów. Dodaliśmy teraz Q R kody, więc nie tylko po polsku, ale też w trzech innych obcych językach ją zwiedzić i poznać historię tego miasta.
To my już sobie idziemy.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Powtórki naszego programu na pewno w ciągu weekendu, a po nim na YouTube'owym profilu Miasta Starogard Gdański audycja będzie do posłuchania. Dziś byli ze mną Piotr Kończewski, dyrektor Biura Lokalnej Organizacji Turystycznej Kociewie.
Tak jest, dziękuję bardzo.
I Jacek Barszcz, podróżnik, fotograf i organizator spływów kajakowych.
Dziękuję bardzo.